Witam, Salwator, no ale po tobie nikt nie będzie tej farby sprzątał. Ty się bierz, sprzęt przywoź i sprzątaj to. I ty chciałeś to mieć do odebrane? Tą robotę? To jak poczyścisz, posprzątasz, założysz gumę, założysz barierkę na dole. Jeszcze przyjdzie komisja i oglądnie twoje ściany, czy są równe, a widzę, że są różne dziury. No to wtedy podejmą decyzję, czy ci to odbiorą. Jak nie, to będziesz do oporu robił, aż to skończysz. Także trzeba to tak podziałać. To wszystkie, całe od góry do dołu są schody zabrudzone lakierami jakimiś. Ma być to wyczyszczone. Nie mówiąc jeszcze, że tu schody są przez was zniszczone. No i nie ma lastrika. Także nie wiem, na co tu czekacie. No będzie trzeba wziąć firmę, która to zrobi i was obciążyć. No, tutaj dlaczego nie jest pomalowane? No, bo było bajerowane, o proszę, tu, a tutaj jak to będzie tak wyglądać? O. Jak tu tutaj jest, znowu tu nie ma, tu jest znowu schód naprawiony, tu jest następny byle jak. No to czek-, jak czekamy? No proszę, tu jest rozwalony kolejny. No, także naprawiamy. Bierz się, Salwatorku, z ekipą do roboty i już. I to ma być poczyszczone. Proszę, kolejny bieg jest niepodmalowane, niezrobione, bo było naprawiane. No jak to można odebrać? No, no wiadomo, że można napisać protokół i wpisać, że do jakiegoś czasu zostanie to usunięte. No to jeżeli tak komisja podejmie, no to częściowo ci to odbiorą. O, proszę. Upaprane, schód dalej rozwalony. Po co to robić, nie? Może ktoś odbierze. Nie, nie, nie. Tu przyjdzie komisja i będą jaja z obrony. Także, Salwatorku, bierz się do roboty. Dzięki.